Hello, hello! Witam Was w nowym odcinku Idziemy razem na lumpy, a to oznacza tylko jedno. Przyjechałam do Szczecina odwiedzić rodzinę i odwiedzić Lumpex. <laughs> Połowę kadru tutaj nam zakrywa kierownicę, ale wiecie co, wzięłam ze sobą tylko telefon, nawet nie mam żadnego statywu i to będą nasze dzisiejsze krzywe kadry, nie ma wyjścia. Plan jest taki, żeby odwiedzić wiele różnych miejsc. Zaczynam od lumpów, w których często bywam i tak naprawdę to nie jest początek mojego tripa po lumpach w Szczecinie, ponieważ kilka dni temu byłam właśnie na małej wycieczce z moją przyjaciółką i upolowałam jedną zarąbistą rzecz w lumpie, do którego dosłownie już nie wchodzę. Sytuacja wyglądała tak, że dojechałam do mojej przyjaciółki na lumpy i zobaczyłam kurtkę, którą od razu wiedziałam, że po prostu wezmę. Chciałam kurtkę, która podkreśla talię, ponieważ zazwyczaj te moje kurtki snowboardowe, narciarskie są takie duże, szerokie, obszerne, ale chciałam coś, co też delikatnie zbierze moją talię i sprawi, że figura będzie wyglądała bardziej kształtna. Więc jak zobaczyłam tylko konkretnie tę kurtkę, to stwierdziłam, że biorę. Taki łup w lumpie to jest rzadkość, więc zastanawiałam się, co jest z nią tak naprawdę nie tak i bardzo szybko do tego doszłyśmy. Mianowicie miała zepsuty zamek, nie dało się jej odpiąć, więc wzięłam ją trochę w ciemno, ale też nie do końca, ponieważ włożyłam rękę do rękawa, tutaj widzicie nagranie, żeby sprawdzić, czy właśnie te rękawy są na mnie dobrej długości, ponieważ to jest sprawa, na którą zawsze muszę zwracać uwagę, w innym wypadku najprawdopodobniej nie będzie dobrze po prostu. I tak, kurtka wróciła ze mną do domu, mam tutaj dobrą krawcową, więc zawiozę jej zarówno tę kurtkę, jak i kilka innych rzeczy, bo tak się składa, że <laughs> właśnie w Szczecinie często zostawiam u krawcowej przeróżne ubrania i potem jak jestem kolejnym razem, to je zabieram. Więc taki jest plan, jestem na maksa zadowolona z tego zakupu, aż mam ochotę, żeby padał śnieg, żeby zrobić sesję, ale też żeby oczywiście po prostu pośmigać na snowboardzie, na nartach, bo w tym roku nie miałam okazji. Więc tak, przyszły rok to będę ja plus ta kurtka. Byłam jeszcze dzisiaj w jednym lumpie, ale absolutnie nic tam ciekawego nie znalazłam, więc lecimy jeszcze w jedno miejsce, do którego ostatnio często wpadam. Zostawię Wam gdzieś też adres i potem lecimy do drugiej części miasta. Tutaj macie nazwę lumpa. Idzie mi dzisiaj znakomicie, ponieważ okazało się, że lumpeks jest nieczynny. O, moi panowie odjeżdżają, jaka szkoda. Więc jadę od razu na prawy brzeg, gdzie skoczę do jednego lumpa przed okulistą. Obym zdążyła, taki jest plan, więc trzymajcie za mnie kciuki i widzimy się już tam, na miejscu. Złapała mnie straszna ochota na falafela, ale jest godzina 10. Z tym, że powiem Wam, że przez ostatnich kilka dni ja praktycznie nic nie jadłam, ponieważ dopadła nas choroba rodzinnie, więc teraz myślę o tym, żeby zjeść coś takiego.
Jest wcześnie, ale czy może być za wcześnie na falafela? Zobaczcie, to wygląda zupełnie inaczej, ale dobra, z tyłu jest lump, więc nie panikuję. Nie byłam tu bardzo dawno i zmieniło się wszystko wizualnie, więc zobaczymy, jak z rzeczami, z ławami. Dzisiaj 80 zł. Stoję na takim krawężniku autem, że wszystko jest tak pod skosem, no ale dobra, trudno. Mam zaledwie 5 minut do wizyty u lekarza, więc słuchajcie, szybko jedziemy z holem. Jestem zachwycona zakupami właśnie w tym lumpie. Szczerze, na początku jak tam weszłam, to byłam zawiedziona, bo pierwsze sekcje były słabe, nic tam nie widziałam, średniej jakości, te rzeczy były po prostu zużyte, ale potem zwróciłam uwagę na buty. Butów było multum i to świetnych butów, aż po prostu byłam w szoku. Mocno mnie to zaskoczyło, ale jednak nie znalazłam nic w moim rozmiarze. Z tym, że słuchajcie, jak zobaczyłam te oto kozaki z mango, z prawdziwej skóry, nowe, nieśmigane, to po prostu się zakochałam, ale 36 to ja absolutnie nie noszę. Mimo wszystko po prostu nie mogłam ich nie wziąć, bo to jest taki łup, tak są świetnie wykonane i ten kształt, zobaczcie, ten obcas jest przepiękny. Zadzwoniłam do mojej mamy, czy by takich butów nie chciała i wyraziła chęć, więc właśnie jej te buty kupiłam. Już zresztą powiedziała mi, do czego będzie je stylizowała, jak to będzie wszystko wyglądało, więc bardzo się cieszę, są przepiękne i tak przypadły mi do gustu, że aż mam ochotę założyć je do sesji zdjęciowej, chociaż nie wiem, czy jestem gotowa na takie poświęcenie fizyczne. <laughs> Kupiłam dwie różowe koszule, normalnie jak nie ja, ale mega jakoś tak wpadły mi w oko i stwierdziłam, że czas na odświeżenie mojej garderoby, trochę kolorów. Pierwsza koszula jest od Ralpha, ma delikatną kratę, tutaj widzicie przebitki ze sklepu, wystylizowałam ją na dwa sposoby, żeby Wam pokazać. A druga, myślałam, że ze mną nie zostanie po tym, jak zdecydowałam o kupieniu pierwszej, ale potem ją przymierzyłam i wszystko się zmieniło. To są zupełnie dwie różne koszule. Ta jest oversize'owa, ma przepiękne, takie długie i sztywne zakończenia rękawów, więc już widzę też stylizację z nimi. Mierzyłam też na przykład jeden taki uroczy sweter, który wyglądał na mnie bardzo źle. Po kombinowaniu już lepiej, natomiast nie będę brała czegoś, co nie do końca mi odpowiada. I też mierzyłam gigantyczną na mnie różową bluzę, ale to był dosyć drogi dzień, tak właściwie nie dosyć, tylko najdroższy dzień, więc ograniczyłam te zakupy i wydałam 83 zł, czyli nie aż tak mało, w sumie dosyć sporo jak na lumpa, ale jestem bardzo zadowolona z tych zakupów.
I skoro już tak szybko wszystko Wam przekazałam, to lecę do lekarza, widzimy się potem. Hello, hello, witam Was tak naprawdę po kilkugodzinnej przerwie, ponieważ najpierw byłam u okulisty, od którego dowiedziałam się, że mam już wadę -9. Jej! A potem pojechałam jeszcze do trzech różnych lumpeksów. Kupiłam łącznie jedną rzecz, jedną, ale konkretną rzecz, mianowicie 501 Levisy. Słuchajcie, tego typu spodni nie było u mnie już w holu od dawna, ponieważ to jest jedna z najpopularniejszych i najbardziej chcianych rzeczy, mam wrażenie. I najczęściej można teraz właśnie kupić te spodnie na Vinted. A tutaj dorwałam nie dość, że 501 w świetnym kolorze, kompletnie niezniszczone. One wyglądają praktycznie jak nowe, poza tą metką oczywiście, która jest starsza. A ich rozmiar to 28 na 32. Ja zazwyczaj kupowałam 30 na 30 lub 30 na 32. Tutaj mamy jednak 28 i one naprawdę dobrze na mnie leżą, natomiast są w stronę takich idealnych slash ciasnawych. I ja uważam, że to jest dobre rozwiązanie, ponieważ po kilku praniach, kilkunastu, one będą dalej świetnie na mnie wyglądały, więc stąd mój wybór. Sorki za taki kadr jeszcze z tą górą, ale wiecie co, świeci mocno dosyć mi tutaj światło. Spodnie kosztowały 28 zł, czyli cena moim zdaniem perfekcyjna. A teraz lecimy do lumpa nad Manhattanem. Tam jest często dużo takich naprawdę oldschoolowych rzeczy, więc na właśnie takie zakupy liczę, ale co z tego wyjdzie? No zobaczymy. W szczególności, że już sporo świetnych zakupów zrobiłam tak naprawdę i tak jestem zadowolona z tego shoppingu. Nawet jeżeli już nic więcej dzisiaj nie złapię, no to i tak nic nie kupiłam również w tym lumpie, ponieważ mimo że wzięłam dwie rzeczy do przymierzalni, żadna nie okazała się szałowa. Najpierw przymierzyłam taką bomberkę, która jest delikatnie babcina. Powiem Wam, że ja mam jakąś słabość do kurtek tego typu, bo w poprzednim lumpie również mierzyłam kurtkę tego typu, ale w obu przypadkach rękawy były definitywnie za krótkie, więc żadna nie wróciła ze mną, że tak powiem, do domu. Chciałam również przymierzyć czarną sukienkę, ale wystarczy, że przyłożyłam ją do siebie i stwierdziłam, <laughs> że będzie za krótka, a to by było już za dużo roboty z przebieraniem, z kombinowaniem, tylko po to, żeby sprawdzić, że faktycznie jest na mnie za krótka. Zostały nam do odwiedzenia dwa ostatnie miejsca, więc właśnie tam się udaję i zobaczymy, zobaczymy.
Podsumujmy wizytę w ostatnim lumpie. Mierzyłam 4 różne rzeczy. Zaczęłam od kamizelki, która miała idealny rozmiar, natomiast dwa środkowe guziki z założenia miały być niewidoczne, jednak przyznaję, że było widać szczelinę. Materiał w tej centralnej części odstawał, dlatego finalnie stwierdziłam, że nie biorę tej kamizelki. Następnie była czarna kamizelka numer 2, której tak naprawdę finalnie nawet nie przymierzyłam. I dwa płaszcze slash trencze. Najpierw skórzany płaszcz z Orseya. To była mega stara kolekcja, taka naprawdę, naprawdę mam wrażenie, że jedna z pierwszych. Dobrze się na mnie układał, ale wiecie co, to był najdroższy dzień w tym lumpie, a jeszcze dodatkowo nie jestem do końca przekonana do tego, czy jest to mój vibe, czy nie. Tak wiecie, się zastanawiam, więc postanowiłam, że po prostu na razie go nie wezmę. Będę w Szczecinie jeszcze przez kilka kolejnych dni i jeżeli zmienię zdanie, to najwyżej podjadę. Myślę, że on dalej tam będzie na mnie czekał, tak szczerze. Tak coś czuję. <laughs> Na koniec przymierzyłam też płaszcz slash trench, który nie miał żadnego paska. Był na mnie definitywnie za duży, natomiast miał przepiękny odcień i wiem, że pasowałby rewelacyjnie do mojej garderoby, dlatego się nad nim zastanawiałam. Jednak uznałam, że brak tego paska stanowi dla mnie problem w przypadku tak obszernej rzeczy i finalnie nie będę często stawiała właśnie konkretnie na ten płaszcz, więc go nie wzięłam. I podsumowując, w lumpie nie kupiłam nic. No i słuchajcie, już się będę z Wami żegnała, więc dzięki wielkie za oglądanie i widzimy się już niedługo w kolejnych filmach. Pa, pa!